Także teraz śniadanie sobie zjem w spokoju. Dwie godziny przed odlotem. No i relaks. Nie wiem, czy to centrum Bari, czy nie centrum. Szału nie robi. Trochę turystów jest, jakieś kawiarnie, kawę można tutaj sobie spić. No, ale tak trochę tak średnio. Będziemy szukać fajniejszych miejsc później. Planu na razie żadnego nie mam, nie wiem gdzie jadę. Rower prawie przygotowany, zostaje tutaj jeden dzień w Bari. Ja będę jechał na północ. Chcę zajechać sobie do Treviso jeszcze. Z Treviso na zachód. I potem będę decydował, czy będę jechał do Norwegii, czy przez Polskę, czy może pojadę do Portugalii, z Portugalii wrócę samolotem do domu. Wszystko zależy od pogody długoterminowej. Także mam nadzieję, że pogoda będzie ładna i pojadę do Norwegii po prostu. Bez szukania pudełek do roweru i wysyłania roweru samolotem. Miejsce, do którego prawdziwy turysta nigdy nie wchodzi. Zajebisty balkon, dopiero mi się te drzwi udało otworzyć tutaj. Ale jest po prostu przecudownie tutaj. Zona industriale, czy jako tam. Spacer sobie można zrobić tutaj wzdłuż autostrady do miasta. Pięknie. Przecież mi ten rower tutaj w życiu nie wejdzie. Dobra, będę go znosił z siódmego piętra. Nie ma wyjścia. A i stamtąd go niosłem. Ale już zniosłem. Dobra. Dobry początek. A tak wygląda setup mojego roweru. Rack Talfina, torba dwulitrowa na rurę, Apidury i torba pod rurę czterolitrowa ProDiscover. Bardzo lekka. Co w tych torbach na zdjęciu. O, pierwsza górka za mną, pierwsze kilometry za mną. Rower zniesiony z siódmego piętra, także dzień zaczął się w sumie od odpoczynku na ławce.
Ale za chwilę wyjeżdżam z miasta i mam nadzieję tylko, żeby nie, żeby nie będzie wiało, ale temperatura ma być do trzydziestu pięciu stopni dzisiaj, przynajmniej w Bari. Ale mam nadzieję, że od morza nie będzie tak źle. No zobaczymy. Uuu, dzień numer jeden. No, w końcu nad morzem jestem. Jakoś mi ten Garmin wyznaczył trasę. Tak się na Stravie wyznaczałem trasę. I nie wiedzie jakąś drogą krajową, a nie ścieżkami przy morzu. Na razie bez niespodzianek. Uwielbiam takie rzeczy. Trzeba się jakoś przeprawić tutaj, cholera. Dobra, trzeba sobie jakoś radzić, kurde. Że dzisiaj bardziej noszę rower niż go wożę. Niż nim jadę, znaczy się. Góralem. Na następny raz. Dobra, udało się przejść tam z dwieście trzysta metrów po tym piachu, cholera. Nie ma lekko. Chociaż z wiatrem dzisiaj trochę jest, także wieje z boku w plecy. To, to jest dosyć pozytywne, nawet bardzo powiem. Także cisnę dalej. Kurde, objazd był. Policja mnie zawróciła e, o siedem kilometrów stąd, czyli w sumie czternaście ekstra bez sensu. E, dzisiaj miałem zrobić trzysta i nie zrobię, bo nie wyjdzie trzysta pięćdziesiąt, jakbym chciał wyjechać do Pescary, do, do, do celu w sumie. Z tymi wszystkimi moimi objazdami dzisiaj i noszeniem roweru. Także chyba zaraz będę szukał jakiejś miejscówki z hotelem sobie tutaj, gdzieś w okolicy. Bo upał też jest, także pierwszy dzień można sobie odpuścić, nie ma nic na siłę. Znaczy nie robić nic na siłę, o. Zapowiada się gorący dzień dzisiaj. Idę po mój rower. dwieście pięćdziesiąt metrów stąd w garażu. W zamkniętym pokoju stoi, także mam nadzieję, że stoi, cholera. No ale pięćdziesiąt euro za pokój. pięćdziesiąt euro za pokój plus e, siedem euro za ten garaż. Gdzieś tak trzydzieści czterdzieści kilometrów od morza w porównaniu do tych cen, co widziałem przy morzu, to jest jedna trzecia w sumie. Bardzo ładny hotel, nowy hotel. Tam chyba sto pięćdziesiąt euro jest nocka. Także dzisiaj mi będzie to czekać raczej w Pescara, bo ile do niej dojadę. Ale już jest ciepło, kurczę. I duszno trochę. Ale to nic. Na spokojnie. Może jakieś fajne widoki będą. No.
Dostałem zrybkę, bo gdzieś rower postawiłem krzywo na stacji benzynowej. Zero samochodów, zero wszystkiego. Ściana długa jak. Nie, nie wolno stawiać roweru. Znaczy, co on powiedział, to ja nie wiem. Może mi się to nagrało na kamerce Garmina, zobaczymy potem. No, no! Halo. Przy miastach nad morzem ścieżki rowerowe są praktycznie wszędzie. Mimo że G P S pokazuje, bym jechał tam górą. To jak się ścieżka skończy, to wjadę na, na główną drogę. Komu tam on swoje ma wszystkie kurcze jakieś, nie wiem, ścieżki powymyślane szosowe. Zarąbiste w ogóle. Nie kumam tego. Masakra. Opony, kurde, szosowe. Zostało mi chyba z czterdzieści kilometrów. Napisałem do Włocha, bo tutaj byłem w tamtym roku, o cenę za apartament. I taka historia była, że byłem tutaj rok temu, jesienią. Znalazłem apartament na Bookingu, była godzina dwunasta. Ja mówię, cena czterysta dwadzieścia euro chyba za sześć dni. Mówię, dobra, podjadę sobie, zobaczę, jak to wygląda. Czy się fajnie rower wyciąga i w ogóle jaki jest dostęp do drogi, zanim to zamówię. No i pojechałem tam przy parkingu, stanąłem sobie samochodem. Miałem rowery w samochodzie i wychodzi taki gościu z Indii i ja się go zapytałem, czy, czy chciałbym tutaj, powiedziałem, czy można tutaj zostać, się zapytałem. On mówi, że tak, że są miejsca wolne. Musi zadzwonić do szefa. Zadzwonił do szefa i mówi, jak nie przez Booking, to trzysta sześćdziesiąt euro za sześć dni. Mówię, no kurde, elegancko. Zniżka od razu.
No i dobrze, mówię, no to okej, mówię, jak najbardziej, ja nie muszę tego przez Booking zamawiać. No i mówi, dobra, to zadzwoni do, do szefa. I zadzwonił do szefa i za chwilę do mnie mówi, że jak płatność gotówką, to dwieście dziewięćdziesiąt euro. No mówię, dobra, no. No i tak się właśnie robi z Włochami interesy. Przerwa na banana. Nie wiem, zostało mi może z dwadzieścia pięć kilometrów. Muszę znaleźć jakiś nocleg sobie. Może pojadę tam, gdzie ten spałem tego gościa, ale w sumie to jest trochę daleko do miasta. Będę musiał pewnie brać albo taksy, albo rowerem jechać. To jest chyba sześć kilometrów. Więc e, chyba nie będę żydził. I wezmę sobie nocleg w mieście. Gdzieś przy plaży. Ale dostałem balkon na rower. I taki widok. To też fajnie wygląda. Plaża. No, gitara. Jakiś koncert, kurde. Taka miejscówka z balkonem, kurczę, aż by się chciało zostać na drugi dzień. O, dzisiaj pedałuję z Pescary do Ancony. Trasa cały czas wzdłuż morza jak na razie. Czasami jak się zjedzie, to są takie widoki. Nie chciałbym tam podjeżdżać dzisiaj. W ten upał. Drogi bardzo fajne. Miejsce turystyczne to i, i kierowcy przyjaźni. Końca kurortów nie widać. Tak się ciągnie prawie, że od Bari. Czasami są takie mniejsze jakieś tam kempingi i przerwy tam.
No, w Pescary to prawie nieustannie jest to samo. Plaża, parasole, ścieżki rowerowe i kawiarnia, i kafejki, i czego się tylko chce. O, dobra. Nigdy mi się tak nie stało, no ale rozcięło mi oponę dzisiaj. Bo jakieś szkło leżało i nie widziałem. Nie wiem, czy mi się to uda czymś załatać w ogóle. Gorąco, ale kawałek cienia jest. Także spróbuję. Jak nie, to jakiś sklep muszę cholera szukać. Zaklejone. Zobaczymy, czy to w ogóle wytrzyma. Dobra. On siedzi. Tu go kawałek dotknę. Może on się wklei jakoś tutaj, kurczę, w tą oponę. Nic nie będzie ciekło. Na razie to trzyma, zobaczymy. Jak nie, to trzeba będzie kupić nową oponę. O, spiąłem się. Także myślałem, że dzisiaj pod górkę nie będzie. Ostatnie osiemnaście kilometrów dosyć sporo. Tam chyba też będę musiał podjechać. Cholera jasna. piętnaście kilometrów, a to mi zejdzie chyba z dwie godziny, kurde. Rower dzisiaj do pokoju, to musiałem koło przednie ściągnąć, bo laska mi dała pokój na samym jakimś strychu, nie wiem. Zaraz tutaj to nagram, jak to wygląda, to wejście. Nie chciałem, żeby na korytarzu rower stał. Tak wygląda wejście. Miasto Ancona. Znane z portu, z transportu morskiego oraz e, z promów pasażerskich pływających do Chorwacji, Grecji i Albanii. Jestem teraz na południu miasta. Wypatrzyłem coś takiego, nie wiem co to jest. Będę musiał sprawdzić. Wygląda imponująco, to prawda. Duże, wielkie.
Jak podjeżdżałem pod górkę, tutaj to miałem sześć dziewięć procent cały czas. Byłem zaskoczony, że taka końcówka ciężka będzie dzisiaj. No ale przeżyłem to. Tylko że zjazd jak miałem, to było po dwanaście trzynaście procent, także mam nadzieję, że jutro się gdzieś tutaj nie będę musiał cofać. Tutaj widok na Adriatyk. Idę teraz w stronę północną, muszę znaleźć jakiś sklep z wodą i jakieś jedzenie potem. Jest godzina dwudziesta zaraz, miasto się trochę budzi do życia, także może jakieś jedzenie znajdę. Ja chyba nigdy się nie przyzwy-, nie przyzwyczaję do tych siest. O, doszedłem do portu, ale szału nie robi. Nie chcę mi się tutaj za bardzo łazić. Idę coś zjeść. Może tutaj na rowerze będę podjadę jutro. Coś sfilmuję. Śniadania nie jadłem. Znalazłem kanapki, które leżały tam w hotelu, w recepcji. No i wbijam. Jakiś ślad dzisiaj i jadę, ale jeszcze sam nie wiem, gdzie dzisiaj dojadę. I to jest właśnie najlepsze. Kurde, ale wieje. I to pod wiatr, cała centralnie. Także to będzie długi, długi dzień. Ale nie jest przynajmniej tak gorąco. Może tak nie będzie. Trochę za busem schowam, to będzie lżej. Ale go nie dogonię, cholera.
Om to hundre meter, sving til høyre. Sving til høyre.
Znowu źle pojechałem.
Sving til venstre. Ta den venstre veien.
Nie. Jest zakaz rowerem. Pewnie go można przeprowadzić, no ale dobra, zobaczę sobie, czy jest jakaś droga. Nie, nie ma. No dobra, chyba wyjechałem z portu. Muszę chyba przerzutki trochę ustawić, bo jak zmieniłem łańcuch, to coś mi tam przeskakuje. Tamten łańcuch był prawie pół centymetra wyciągnięty, także. No ale zrobił osiem tysięcy czy dziewięć. Trochę inaczej niż w Shimano. Mój łańcuch Dura-Ace wytrzymywał trzy, dwa i pół, trzy tysiące. Byłem w kawiarni tak z godzinę temu i dużą białą kawę chciałem. Ja mówię, że cappuccino grande. A ona się tak na mnie patrzy i mówi, a macchiato, macchiato. No i zrobiła mi dużą kawę macchiato. No to przyjechałem do następnej kawiarni i mówię macchiato. I to jest macchiato. Plaż ciąg dalszy. Och, tego mi trzeba. Uff. O, taką kawę to ja bym sobie wypił. To Rimini jest długie i ciągnie się jak flaki z olejem wzdłuż morza. O, polska flaga. Na jachcie. Proszę.
Ogólnie trochę nudne jest oglądanie kurortów cały czas. Ale to, co jest fajne tutaj, że tak naprawdę mogę się zatrzymać kiedy chcę i znajdę sobie hotel. Nie muszę, nie muszę się martwić, że mam na przykład pięćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów do najbliższego hotelu od kolejnego, od tego ostatniego, którego, który mogłem sobie zabukować. Tutaj jest co chwilę jakiś hotel. Patrzyłem właśnie na Booking. Nie jest wcale tak drogo. Także to jest pozytywne. Żałuję, że banana nie kupiłem kiedyś. Zawsze mam ze sobą banana tym rowerem przez świat. Gdyby taki murzyn wyskoczył, to ja wtedy banana mu daję i spokój. Nie wytrzymać tą klimę, już niech się włączy. O, ale sobie kupiłem arbuza. I będę sobie teraz jadł i tak pokój mi wygląda. Nie chce mi się na dworzu w ogóle być. Mój zarąbisty nóż. Zawsze mam ten nóż i banany ze sobą. Na wszelki wypadek. Ravenna. Bardzo dużo uchodźców tutaj jest. Ciemnoskórych. Jak to się teraz poprawnie mówi. Idę poszukać sobie restauracji jakiejś. Bo jestem głodny. Zjadłem McDonalda, ale mi się jeszcze jeść chce. Tylko klejone budynkami dookoła jest. Także ciężko coś wypatrzyć. Ale są jakieś tutaj. Ciężko coś wypatrzyć. No ale dobra, doszedłem do jakiegoś placu i to jest pełno restauracji, także gitara. Tak to wygląda. Także muszę sobie coś znaleźć teraz. O, tam jeszcze więcej jest. Dobra, tak wygląda opona zaklejona. Trzyma dwieście kilometrów przejechane. Chyba nawet ponad. Nic nie ucieka, żadne powietrze, także jest git. Może być.